Rozpoczynamy od złożenia meldunku o gotowości do rozpoczęcia dzisiejszej uroczystości. O złożenie meldunku proszę komendanta Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Nowym Wiśniczu, druha Edwarda Oświęcimkę.
Pododdziały! Baczność! Na prawo, marsz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej, marsz!
Dostojni goście różnych stanów i zawodów, drodzy strażacy, w ten piękny dzień, w szczególnym miejscu przed Wiśnickim Ratuszem, gorąco wszystkich witam na uroczystości kończącej obchody jubileuszu 130-lecia funkcjonowania Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu. Dla wszystkich druhów strażaków powitania kieruję na ręce wiceprezesa Zarządu Powiatowego z Łukowa, który z nami jest gościnnie, druha Janusza Pawlaka. Serdecznie witamy w Wiśniczu. Witam bardzo serdecznie przybyłego z Krakowa, honorowego obywatela naszego miasta, a także honorowego druha strażaka, profesora Czesława Ćwigaja. Bardzo się cieszę, że jest z nami starosta bocheński, pan Jacek Pająk. Witam go i zapraszam tutaj obok księdza proboszcza. Bardzo prosimy, panie starosto. Wszystkich obecnych pracowników samorządu, wszystkich przedstawicieli stowarzyszeń. Kieruję to powitanie na ręce i do obecnych tutaj pani prezes Krystyny Piech i pana Stanisława Domańskiego. Serdecznie was witam.
Skromny dar na początek tej uroczystości będzie to drzeworyt przypominający świętego Floriana. Może was zdziwi, że on nie jest ładny, ale on pochodzi z roku 1569, a ofiarowany mi został przez Zakon Bibliofilski i ja przekazuję go wam.
Pragnę poświęcić ten wóz strażacki. Oczywiście najważniejszy i pierwszy jest człowiek, no bo on, sam wóz bez człowieka, bez ludzi, no właściwie nie jest wiele wart. A on jest wart dlatego, bo jest wart hartem waszego ducha i gotowością waszych rąk. Ale oprócz sprzętu i ludzkiego ducha i pracy rąk ludzkich potrzebne jest jeszcze Boże błogosławieństwo. Prosimy Cię, Boże, pobłogosław ten pojazd strażacki, który dziś oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga pokonać niszczącą moc ognia i ustrzec od nieszczęść. Strzeż ludzi, którzy tym sprzętem się posługują i jako strażacy sprawują służbę dla wspólnego dobra. Zachowaj nas od szkód i uczyń nas wszystkich gotowymi do szczerej współpracy, braterskiej pomocy i służby bliźnim. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Następuje przekazanie samochodu ufundowanego przez samorząd. Przekazania dokona burmistrz Stanisław Gaworczyk i przewodniczący Rady Miejskiej w Nowym Wiśniczu Jerzy Łac.
W dniu dzisiejszym jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu samochód specjalny pożarniczy marki MAN, numer rejestracyjny KBC 08998. Niech w waszych rękach dobrze służy mieszkańcom miasta, gminy, a także powiatu.
Dokumenty pojazdu odbierze komendant Franciszek Gawąd.
Medal za zasługi dla pożarnictwa dla druha Zbigniew Rojek. Wyczytany do odznaczenia wystąpi.
O dokonanie dekoracji proszę burmistrza Nowego Wiśnicza Stanisława Gaworczyka i brygadiera Krzysztofa Kokoszkę.
Za wysługę 30 lat. Druh Józef Rojek. Do odznaczenia wystąp.
O dokonanie dekoracji proszę burmistrza Stanisława Gaworczyka.
Medalu dwudziestolecia samorządu miasta i gminy Nowy Wiśnicz w dniu dzisiejszego strażackiego święta proszę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Bochni Krzysztofa Kokosza. Medal na awersie zawiera napis: wynik potwierdza działanie. Panie komendancie, dziękujemy za współdziałanie i działania starostę bocheńskiego, pana Jacka Pająka. Panie Jacku, tak mówię zdrobniale, tak wiele dobrego dzieje się dzięki Twojej pracy. Dziękujemy za to, co już, życzymy sukcesów w dalszym wspieraniu Ochotniczych Straży Pożarnych i pracy samorządowej. Szanowni Państwo, to zakupionych w ostatnim dziesięcioleciu 13 samochodów. To dzięki tej Radzie. To nie dzięki burmistrzowi, organowi wykonawczemu, tylko dzięki spójnemu działaniu tej Rady. To również wybudowane nowe remizy i myślę ogólnie, najkrócej mówiąc, to odnowione oblicza Straży Pożarnej. Panie Przewodniczący, dla Pana i dla wszystkich radnych podziękowania za taką postawę wspierającą Straży Pożarną. Również piękną postawę w czasie trudnych dni powodzi, za wiele inicjatyw, a także za to, że jako komendant gminny cierpliwie czeka na samochód, który do niego ma dojechać niebawem. Bardzo proszę o odbiór kolejnego medalu druha Tadeusza Gawonda. Jest to wyraz naszej wdzięczności dla wszystkich strażaków, którzy w poprzednich latach i w ostatnim czasie są dla nas wzorem postępowania, nie biegnąc już do pożaru, ale wspierając nas w wielu sytuacjach swym doświadczeniem, radą i pomocą. Dziękuję bardzo.
Mieliśmy okazję niedawno podsumowywać aktywność, zaangażowanie strażaków podczas tegorocznej powodzi. Poza prostym słowem dziękuję. Chciałem i niniejszym to czynię na wasze ręce przekazać te podziękowania w formie bezpośredniej. I nie ukrywając również tego, że w tych czasach pokazała się wspólnota i dobre działanie samorządu powiatowego i gminnego, poprosiłem i bardzo się cieszę, że pan burmistrz zechce mi dotrzymać towarzystwa, bo to są nasze wspólne podziękowania. Zapraszam pana Pawła Kożuchowicza.
Nadszedł czas na wystąpienia okolicznościowe. O zabranie głosu proszę brygadiera Krzysztofa Kokoszkę, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Bochni.
W imieniu pana komendanta wojewódzkiego starszego brygadiera Andrzeja Mroza, jak i swoim własnym złożyć Wam serdeczne gratulacje i życzenia z okazji zakończenia pięknego jubileuszu i obchodów pięknego jubileuszu 130-lecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu. Ileż to pokoleń społeczności, mieszkańców tej miejscowości działających w szeregach Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu. Dziękuję Wam serdecznie za ciągłą, stałą, pewną gotowość bojową do niesienia pomocy wszystkim potrzebującym, niezależnie od rodzaju zagrożeń, które dotykają mieszkańców.
Pana starosty Longina Kajki, naszych przyjaciół łuchowskich. Składam tutaj strażakom z Nowego Wiśnicza gratulacje pięknego samochodu, pięknej pamiątki po waszej właśnie tej uroczystości 130-lecia. No i
Propozycja doposażenia tego nowego, pięknego samochodu. Myślę, że te ponad 20 tysięcy złotych, które chcemy zabezpieczyć w tegorocznym budżecie jeszcze teraz, będę tą prośbę w imieniu swoim zarządu składał na najbliższej sesji Rady Powiatu. Te pieniądze powinny tym bardziej być potraktowane jako gest naszego szacunku dla waszej służby.
Zostaliście powołani, kiedy powstaliście, kiedy sami żeście się zorganizowali, to znaczy myślę o waszych poprzednikach, wasze sondaże cały czas rosły. I nawet w tych najtrudniejszych latach, które były trudne ideologicznie, to wyście byli ostoją myśli narodowej, solą tej ziemi, tak bym to nazwał, między innymi.
Ja chciałem w imieniu jednostki naszej podziękować serdecznie na ręce pana komendanta za dotacje, które już wcześniej powiedział, jakie dostaliśmy, i za pośrednictwem pana komendanta, komendantowi wojewódzkiemu.
Proszę podziękować od nas. Natomiast zarządowi wojewódzkiemu i powiatowemu Wojewódzkiemu Związku Ochotniczej Straży Pożarnej tak samo serdecznie dziękujemy.
W imieniu druhów Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu składamy podziękowania za wielkie zaangażowanie w dzieło ochrony życia, zdrowia i mienia mieszkańców ziemi wiśnickiej. Szczególną wdzięczność wyrażamy za podjęcie zadania odnowienia i modernizacji budynku OSP oraz za determinację, z jaką pan burmistrz czynił starania o pozyskanie nowego samochodu bojowego dla naszej jednostki.
Pragnę Was poinformować, na moje ręce wpłynął adres od druha prezesa Zarządu Głównego Waldemara Pawlaka. Przeczytam tylko fragment. Ochotnicza Straż Pożarna Nowy Wiśnicz. I rozpoczyna słowami Bolesława Chomicza. Mundur strażacki przywdziany nie z nakazu, lecz z wyższych pobudek wewnętrznych każdego uczestnika straży, jest nie tylko ozdobą obywatela, lecz także jego prawdziwą chlubą. Szanowne druhy i druhowie, w imieniu władz Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej i swoim przesyłam najserdeczniejsze pozdrowienia i gratulacje z okazji 130-lecia oraz przekazania samochodu Waszej Ochotniczej Straży Pożarnej.
Panie komendancie, melduję zakończenie uroczystości z okazji poświęcenia przekazania samochodu strażackiego MAN dla OSP w Nowym Wiśniczu. Prowadzący, proszę odprowadzić poczty sztandarowe w miejsce zakwaterowania.